Uzdrowienie duszy i ciała. Modlitwa o zdrowie w trudnych czasach. Ojciec Wenanty Katarzyniec. Przekaz duchowy. Twoje ciało mówi. Posłuchaj go z miłością. Jesteś wart opieki, spokoju, czułości. Nie bój się prosić, nawet jeśli to kolejny raz. Nie jesteś ciężarem. Jesteś światłem, które teraz prosi o blask dla siebie. Cierpienie nie jest karą, jest wołaniem o dotyk nieba. Przyjmij to wołanie i pozwól, by źródło je napełniło łaską. Ojciec Wenanty mówi: ufaj, nawet gdy boli, światło cię nie opuści. Modlitwa o zdrowie przez wstawiennictwo Ojca Wenantego. Ojcze Wenanty, który znasz drogę przez ból i nadzieję, uproś dla mnie łaskę uzdrowienia duszy i ciała. Niech światło życia wypełni każdą moją ranę. Niech Bóg Ojciec, miłość bez granic, dotknie mojego ciała i przyniesie spokój. Uproś mi wiarę, gdy słabnę, nadzieję, gdy ciemność mnie ogarnia i siłę, bym oddychał miłością, nie lękiem. Niech każda komórka mojego ciała napełni się pokojem. Niech moje serce odpocznie. Amen.